Dzisiaj w Radziszowie robimy jeden z ogródków deszczowych. Co to są ogródki deszczowe? To takie miejsca, gdzie woda ma się zatrzymać, powoli sobie później spłynąć i zasilić roślinki, żeby fajnie, fajnie sobie rosły. A czemu to robimy? Po to, żeby wszystkich nas uczyć o tym, że zmiany klimatyczne postępują niestety.
Ogrody deszczowe w zasadzie wyglądają jak normalna rabata bylinowa czy krzewowa, ale różni się swoją strukturą, ponieważ ogrody deszczowe mają za zadanie gromadzić nam wodę, która gdzieś spływa ze zlewni położonej wyżej. Jest to pięknie określone sterowaną kałużą, czyli generalnie ta woda, która spada czy z deszczu, czy ze śniegu, czy z roztopów, płynie sobie tam, gdzie chce, grawitacyjnie spada, a my przez ogrody deszczowe jesteśmy w stanie złapać ją w takim miejscu, w którym my chcemy.
Obiekty małej retencji są ważne, bo pomagają nam łagodzić skutki zmian klimatu. Wiele małych rozwiązań, takich jak właśnie ogrody deszczowe czy pojemniki retencyjne, są skutecznym i tanim sposobem na adaptację do zmian klimatu i mogą być nawet lepsze niż jedno duże rozwiązanie, takie jak na przykład duże zbiorniki retencyjne.
Ten ogród deszczowy, który robimy tutaj, właśnie ma takie zadanie. On będzie zbierać wodę z tych dróg asfaltowych, które są wyżej i będzie je po pierwsze filtrował powoli, bo do czterdziestu ośmiu albo siedemdziesięciu dwóch godzin generalnie ta woda powinna być całkowicie sfiltrowana do gruntu. Będzie odciążał nam kanalizację, no i dodatkowo będzie służył jako zwiększenie bioróżnorodności.